Był to sierpień. Sąsiad do mnie krzyczy: Janusz, nie ma, już obalił się.
Kiedy była mgła, drzysta pogoda, wyszło się na pole.
Ile dewizów kosztuje nasze życie?
Była nas duża grupa, pięćdziesiąt pięć osób, zmiany wielu. Tylko tu masa kalek, nic więcej.
Najbardziej nas zaniepokoiły choroby dzieci, ludzi.
Nam nie ufano. Przysłano swoich ludzi. Podali do publicznej wiadomości. Zostało ono przyniesione jako informacja.
Rząd nami manipuluje, organizujemy manifestacje.
Nie mamy dużych szans, żeby żyć, to tym bardziej te najmłodsze pokolenia.
Promieniowanie wstęp jest wzbroniony.